Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack, słuchajcie, moi drodzy, spotowanko, spotowanko, a jak spotowanko, to oczywiście malinóweczka. Dzisiaj bitewka EBR 105, prowadzi go kolega Gilko, nie wiem, czy to dobrze przeczytałem, mam nadzieję, że tak. I czy krzaczek zadziała? To jest podstawowe pytanie, czy krzaczek zadziała, czy kolega będzie wyspotowany. Został wykryty mouse i wszystko zadziałało. Moi drodzy, to będzie odcinek ze spotowania, nie spodziewajcie się tu wielkich obrażeń. Od razu też powiem, że kolega nie będzie tu całą bitwę stał, także spokojnie, nie musicie już teraz wyłączać. Malinówka jest stworzona do spotowania, o tym wie każdy. O tym wie przede wszystkim Wargaming, bo przecież do licha ciężkiego tych krzaków tutaj normalnie by nie było, prawda? One nie zawsze były takie gęste, muszę wam powiedzieć, że w wocie tym poprzednim niestety można było być tutaj wyspotowanym. Obecnie jest to trudniejsze, chyba że tam po przekątnej, teraz wam pokażę, wyskoczy czołg przeciwnika. To wtedy rzeczywiście wyspotowanym być można. I tutaj jest bardzo słabe życie <laughs> wtedy. No ale mamy pojazd kołowy. Jak wiecie, kołowce mnie totalnie ominęły, ponieważ jak wyjechałem, to one dopiero wchodziły. No i zobaczymy, jak tutaj kolega sobie poradzi. Zobaczcie, teraz jest na tyle wygodnie, że można się tu wręcz przemieszczać. Poprzednio nie do końca tak było. Z drugiej strony EBR wcale nie jest jakimś super małym pojazdem, prawda? Więc on jednak może być. No Maus jest biedny. Oczywiście bitwa jest bez artylerii. Moim zdaniem Maus mógł jechać. Oho! No to jest ten moment, kiedy trzeba się jednak wycofać. Dobra. Kolega nie ryzykuje starcia z Batchatem, bo nie miałby za dużych szans z nim, prawda? Także Batchat decyduje się na naprawdę całkiem niezły podjazd, żeby tutaj popodświetlać. Z drugiej strony możecie zapytać, no zaraz, zaraz, ale czemu kolega nie jedzie na górkę? No na górkę nie bardzo opłaca się pojazdem lekkim jeździć, chyba że nasi stoją na dole i my naszym podświetleniem górki możemy zrobić takiego spota, żeby z dołu w ogóle było bicie na nich. Bo przecież jedynie pojazdy przy krawędzi górki, jak się poruszają, to z dołu jest bicie, prawda? Jeżeli są w głębi, to absolutnie nie ma. Baboka również nie ma, więc byłoby to bez sensu, żeby tam jechać. Zresztą górka jest zajęta przez te pojazdy. Kolega byłby bezczynny albo strzelałby w dół. Czy się do tego nadaje? No tak, no działo jest 105 mm, ale jednak tu może zrobić więcej. Zresztą widzę, że jest nastawiony wręcz na spota. Słuchajcie, 7000 uszkodzeń już jest w tym momencie.
Pamiętajcie też, że jeżeli gracie na Malinówce i zechcecie wyspotować bazę przeciwnika tak jak to zrobił kolega, to niestety może to być bardzo złe dla waszej drużyny. Tutaj jest fuks, że drużyna ruszyła się, prawda? Wcale nie musiało tak być. Otóż bardzo często zdarza się sytuacja, że dojeżdżacie tam do krzaka, spotujecie i cała wasza drużyna zostaje w bazie. Ponieważ liczą na to, że będziecie im spotować i tam przez to duże pole wszystko będą rozwalać. To jest bardzo, bardzo złe, bo ci wtedy wjeżdżają na górkę i mają nas, że tak powiem, z dwóch stron, zarówno z bazy, jak i od strony górki. Tutaj jednak drużyna kolegi sympatycznego zachowała się fantastycznie. Część została w bazie, a druga część jednak tą górkę zdobyła, prawda? No można tu dyskutować, czy w bazie dostateczna ilość graczy została. Zresztą część z nich się tutaj wycofała, bo zobaczcie, że tamci podbijają już niesamowicie. Jest i Batchat, i AMX-50B, powiększę trochę, żebyście dobrze widzieli. I jest karnawał tam, zresztą w pozycji dla siebie idealnej, ponieważ jest tam teren obniżony. Pamiętajcie o tym. Eseta, no niestety, Eseta jest troszeczkę na straconej pozycji, to znaczy gościu może tylko stać za tym kamieniem i już nigdzie się w tej bitwie nie ruszy. Bo jak tylko się wycofa za mocno, to od razu z bazy dostaje strzały, prawda? No kolega będzie robił tutaj co może, żeby tylko zrobić jak największy damage. Och, ten pies. Pies się nazywa Futro, jakby ktoś chciał się pośmiać. <laughs> No i to jest kolejny krzaczek. Oczywiście ten krzaczek jest fantastyczny, ale też nie zawsze, bo tutaj łatwo jest nie tyle wykryć, co wywnioskować po prostu, że jesteśmy spotowani, więc ktoś musi tutaj stać i jak blindy takie dosyć częste lecą, no to można wyłapać. Dobra, kolega widzę, spotuje tego 50B. No on jest trochę biedny. O! Pięknie, pięknie grill dostaje. Zobaczcie, jak leci spot. 11 400 już jest spota. Kranwagen. Ja powiedziałem jak poprzednio? Karnawał. Kurka wodna. Kranwagen oczywiście miałem na myśli. Powiedziałem karnawał, który jest ósmym poziomem, a tu do licha ciężkiego są same dziesiątki. Co się dzieje? No, spot jest całkiem przyjemny. TVP widzę tam poluje. Co można teraz zrobić? Obie drużyny, troszeczkę patowa taka sytuacja.
Ginie w końcu ten AMX-50B. No niestety na wszelkiego rodzaju górkach AMX-50B ma najgorzej. Dlaczego? Bo jeżeli wystawia wieżę, to ludzie strzelają w tą wieżę, która jest najbardziej miękka w całym czołgu, kurka wodna. Dobra, tutaj mamy karnawała. Proszę, E3. No myślę, że kolega mógł jeden strzał przynajmniej oddać, bo było jasne, że go wykryją. Więc jakie to miałoby znaczenie? A może by trafił? Kołowce, jak widać, bardzo szybkie, bardzo zwrotne pojazdy. Kolega jedzie 90 ponad na godzinę w trudnym terenie. Pamiętajcie, że na tej mapie występują wszystkie rodzaje terenu. Znaczy nie wiem, czy ten z najmniejszymi oporami występuje. W każdym razie tu na dole, gdzie kolega jeździ, jest ten teren najgorszy, czyli sprawiający największe problemy pojazdom. No dobra. Troszkę tych czołgów zostało i teraz właściwie nie wiadomo, co robić. Najgorsze jest to, że na górce już mało kto jest, prawda? Mamy lodówkę. Aha. Patton wraca. Centurion też. Chyba nie mają bicia chłopaki. No niestety. Niestety. Co tu zrobić? W bazie mamy Kranwagena. Niestety Kranwagen ma idealną sytuację tam, ponieważ może tylko wieżę pokazywać. I nikt mu tam krzywdy za bardzo nie zrobi, ponieważ z tyłu ma kraniec mapki, z boku tam prawie też nic nie ma, więc <laughs> no lodówka. Zgodzę się, że lodówka mogłaby go mocno naderszyć, ale tak poza tym to... Aha, czy będzie strzał? AX został wyspotowany, więc na pewno on musi zjarzyć, że tu w krzaku ktoś siedzi. Chociaż kolega mógłby być jeszcze bliżej. No dobra, sytuacja patowa. Czy ta lodówka nie zginie czasem? Bo gościu tak mocno wyjechał do przodu i widzę, że Centurion AX... Aha! O kurde! Typ 5 heavy, typ 5 heavy. No krzaki ewidentnie bardziej gęste się po tych wszystkich zmianach porobiły. Do spotowania na Malinówce na pewno jest to lepiej. Kiedyś to drżące ręce były, jak się w krzak wjeżdżało, czy mnie wyspotują, czy nie, czy się wystawię za mocno, czy nie. No jest ten Kranwagen. Kolega jest niewyspotowany, mógłby teraz coś zdziałać. Tu by chyba nie był wykryty. Ale widzę, że jest nastawienie tylko na spota. Może jakąś misję robi ważną. Dobra, 50B wraca, no to nieciekawe jest. Jak się nie ruszy Kranwagen, to jego się stamtąd po prostu nie wykurzy.
Oho, niestety Centurion AX widocznie wykrywał ciągle tą lodóweczkę. I jest koniec. Co dalej? Co dalej? Przyspieszymy to troszeczkę. Znowu! Kranwagen tym razem. <laughs> No dobra. Koledze zostało 129 hapsa, czyli sytuacja tak zwanego komfortu już się skończyła. No niestety. Jak mamy więcej HP niż to, co może nam przeciwnik jednym strzałem zadać, to mamy naprawdę jeszcze względny komfort. Natomiast w tej sytuacji no już trzeba być bardzo, bardzo ostrożnym. Kolega tu różnych krzaczków próbuje. Pewnie by musiał wyskoczyć bliżej, żeby tu ich pospotować. Zresztą mamy E3 w bazie jeszcze. E3 ciężka do ruszenia, jeżeli tam zaparkuje. Dobra, przyspieszymy troszeczkę. Aha. No, atakują górkę, widzę, a górka jest totalnie odpuszczona. Dobra, kolega nadal spotuje tylko. Nawet gościu typem jedzie na górkę. Aha. No kurczę, jak na widelcu są, no ale kolega nie będzie strzelał, wiadomo. 3 minuty do końca, czyli tu bardzo szybki atak musi być i rzeczywiście tą lewą stroną atak przypuszczają. No 50, tutaj TVP T50 nie ma żadnej szansy, no Kranwagen może spokojnie go spotować. To jest to słynne miejsce, w którym jeżeli nas wykryją, to możemy natychmiast zejść. W trybie natychmiastowym wręcz, więc to ono jest fajne, ale trzeba bardzo, bardzo uważać. Tu jest jednak, to jest takie miejsce, że widać nas z każdej strony. No 2 minuty zostały. Coś tak czuję, że tu się to nie rozegra. By musieli tamci troszeczkę podkręcić tempo. O, kolega zdecydował się na strzał, ale to nic nie dało, bo to jest eseta. O, teraz już mamy coś. Boją się tego magazynka prawdopodobnie. No rzeczywiście AMX 50B jedną serią tutaj może zmienić zupełnie sytuację. No ale TVP jeszcze tu jest do pomocy. O, kolega chce za wszelką cenę wykryć te pojazdy tu. To jest dobra myśl. Oho! <laughs> Kurka, jak to jeździ! Dobra, czy ruszy w dół? Ja bym chyba ruszył tą esetą w dół.
Bo tutaj jest detrakowany i teraz będzie niedobrze. Proszę bardzo, rozwalony. Ale za mało czasu już zostało. 45 sekund to już się nie da tego wygrać. Absolutnie. No w każdym razie krzaczek działa, słuchajcie. Krzaczek ciągle działa, nawet tak spory całkiem pojazd jak EBR. Ua. Ua. O, to był fuks. To był fuks. No ale widzicie, ile na koła bierze. Ile kołowiec bierze na koła za zero. 13 sekund. No kolega już wszystko na jedną kartę stawia. Ciekawe, czy jest... Ajajaj, szkoda, że to nie weszło. O, <laughs> nie. No cóż, moi drodzy, wygrać tej bitwy się nie udało. Jest to bitwa remisowa, ale kolega, musicie przyznać, robił co mógł. Mapka stworzona do spotowania, zresztą WG wie o tym i to specjalnie jest ta mapka tak zrobiona. Służba patrolowa, wiadomo o co chodzi. Obrażeń nie za dużo, 1142, ale najwięcej expa z drużyny. I to powinno nam dawać do myślenia, że jest to, uwaga, uwaga, 16 tysięcy wyspotowanego. 16 tysięcy. Rewelacyjny wynik, ale trzeba przyznać, mapka jest wybitnie sprzyjająca do robienia właśnie tego typu wyników. To tyle, żegnam się z wami. Dzisiaj wieczorem zapraszam was na stream. Nawet ponieważ byłem z sąsiadem dzisiaj w Toruniu, zakupiłem pewien specyfik. Mikstura, słuchajcie, wygląda jak w ogóle jakaś z Wiedźmina. I podobno jak się tą miksturę walnie, to nie chce się spać. Dzisiaj to przetestujemy. Oby nie było streama do rana, bo jak walnę to naprawdę może być coś pięknego. Zobaczymy. Pokażę wam, co to jest później. <laughs> To tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.